Ale mu grzybnie przebiłem. Dzień dobry, witam serdecznie. Znowu w Dark Soulsach. Jest 15 luty, godzina 17:00. Ostatnio skończyliśmy tutaj w leżu pająka, czy czymś podobnym. No i co, jedziemy dalej, nie? Kolejne ognisko? To chyba nie jest jeszcze miejsce, w którym powinienem być, co? W tej chwili powinienem iść do Darkroot Garden. To już jest kurwa piekło po całości. Zależy mi na czymś takim jak kawałek tytanitu. Po co? Zapytacie. Chodzi o to, żeby być w stanie ulepszać zbroje, bronie, wszystko co najlepsze. Mnie interesują duże odłamki tytanitu. Je można pozyskać. W jaki sposób? Tu są węże. Węże błotne. To jest Gothica. Pierdolone Blighttown, no. Jak tylko widzę ten napis, to mi źle. Ale fajny soundtrack mam. Tutaj są węże i z nich jest 5% szans albo 6% na to, żeby wypadł ten kawałek tytanitu. Jak już tędy przechodzę, no to głupio byłoby nie zajrzeć, co nie? O właśnie te węże. Tych mobków jest więcej, na przykład są jeszcze w The Depths te glutki, z nich też to wypada. Teraz ta postać już jest bogatsza o moje doświadczenia z Blighttown. Już mnie nic nie powstrzyma, żeby wyjść z tego pierdolnika. O, a to pamiętam. O kurwa. Nie no, dziwne by to było, jakbym stąd wyszedł nie wypierdzielając się ani razu. To było giga dziwne, dlatego nie robimy w ten sposób. Ja mam satysfakcję, jak ich zabijam tego. Tak po prostu, bez wysiłku. Kurwa, i zginę tylko dlatego, że miałem wybrane... 6 koła dusz, ale chujnia. Jest! W końcu zwycięstwo, wyłażę z tego gówna. Pierdol się Blighttown. O właśnie, z tych dżentelmenów, nie z tych, z tych dżentelmenów podobno lecą kawałki tytanitu, które mi są niesamowicie potrzebne do ulepszenia mojego Claymora. I nie tylko. Pojawił się pomysł w międzyczasie, żeby ulepszyć topór. Jak tak się zastanowić nad tym, to nie jest to takie głupie wcale. A, to nie jest jeszcze powiedziane, że ja stąd wyjdę, tak o. Tu jeszcze po drodze czekają mnie bazyliszki, czekają mnie też po drodze szczury. O nie, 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 kumplu. No nie pierdol. Czyli teraz nie dość, że mam klątwę, to jeszcze muszę wyjść z Blighttown. Mogę wczytać grę? <laughs> Kurwa.
Wyskakuj z łajna. Czy to jest może skrót do wyjścia? Ty kurwa idioto, mogłeś stąd wyjść tak o po prostu. Postanowiłeś sobie zdechnąć w jakichś jebanych katakumbach. Tylko dlatego, że poszedłeś w złą stronę? Czy ty jesteś normalny? Czekaj, broń zagrożona. Czy to znaczy, że jest about to rozlecieć się? Chyba tak. Co prawda mogłem kupić zestaw kowalski, ale stwierdziłem, nie no na chuj mi to. Mam wytrzymałą broń. Co może później tak. Okej, więc to jest ten korytarz, na którym farmi się kawałki tytanitu. Tak przeczytałem w internecie. Może ty będziesz miał tytanit? Chyba jednak nie. Czyli pierwsza sprawa, nie mam funkcjonalnej broni, bo mi się zaraz rozleci. Druga sprawa, nie mam wyjścia stąd. I trzecia sprawa, jestem przeklęty. Czy mogło być lepiej? Ja pierdolę, jak stąd wyjść, żeby nie zginąć, no? Uff. A, leć. Leć, Adam. Leć. Zabiłem w oba dzwony, co mi powiesz?
Did you ring the second bell? That is incredible, I must say. But now we have a new problem. It's noisy and its breath is lethal. This is no laughing matter, I
Kuba? Nie, chyba nie on, co? Nie ma strażnika ognia. Jak to kurwa nie ma strażnika ognia? Nie żyje. Fajnie. Ktoś mi pisał w komentarzach, a raczej pod streamkiem, że w sumie jak nie zabiję tego gościa w złotej zbroi, no to mi napierdoli tutaj z tym ogniem. No i jak powiedzieli, tak się stało. Niedobrze, niedobrze. Czy to jest przeciwnik? Co to jest do chuja, no?
Ah, hello. Was it you who rang? Serpent, King Seeker Frampt, close friend of the great Lord Gwyn, chosen undead, who has wronged. I wish to elucidate your fate. Do you seek such enlightenment?
Śmiało.
Very well. Then I am pleased to undead. Your fate, so that you may link the fire, cast away the dark, and to this end, you must visit Anor Londo.
Trzymam questa od węża, który mówi mi, że mam zdobyć naczynie władzy. Jebany wąż wychodzi z ziemi, nic się nie boi. Piękny jest. Kurde. Czyli tak, rozjebali mi ognisko. Tu mam jakąś wielką gadzinę. Wąż to płaz czy gad? Gad chyba, nie? Okej, winda na parafię.
No kurwa. Kolego, to się rozumie. I co, tak czysto teoretycznie ktoś powie, po chuj ci dwa kamienie oczyszczenia, co ty robisz? Nie wykorzystasz tego. Właśnie, że wykorzystam. Jestem pewien, że to wykorzystam. Dlatego je kupiłem. Dobra, chwila, tu jest jedno, zgodzę się. Ale jest jeszcze po drodze, poza tym bossem, coś co odkryłem ostatnio. Znaczy, jest ten rycerzyk siedzący przy bramie, nie? I ten rycerzyk, on mówi tak. Czekam, siedzę tu, jak się otworzy, to tam wejdę. No to siedzi dalej, ale się już otworzyło, więc pytanie, co się z nim stało? O właśnie, brama jest otwarta, a kolega gdzieś poszedł. Pewnie stwierdził, że jak się otworzyło, no to nie będzie tu siedział i czekał. Forteca Sena. Okej, tu też muszę iść, ale to po Darkroot Garden. I jesteśmy, Darkroot Garden. Czy będzie mniej wkurwiające niż Blighttown, czy może bardziej? Zobaczmy. Proszę! Jaki spryt! Partyzana. Jak spiłem takim czymś w Metinie. Moim wojem body. Nie wiem, czy bym mnie skasował, ale wyglądało groźnie. Boss? Kurwa! Niedobrze. Co mi zrobisz? Co mi zrobisz? Aha. Mhm. Nie giniemy może, co? Nice'u, nice'u. Wiem, że z was może wydropić ten miecz kamienny. Daj mi go. Po prostu mi go daj, no. Dobra, znowu idę na tego bossa, ale boję się, że to będzie opłakane w skutkach. Dobra, spróbujmy to zablokować. <laughs> Jak z nim walczyć? Co, mam go z kuszy napierdalać? Darkroot Garden. Miało być kurwa przyjemnie. Co się dzieje? Jak mogę się od ciebie wyrwać? Mógłbyś mnie nie zabijać? Ja stąd spierdalam może. Mhm. Zajebioza. Ja pierdolę. No kurwa, nie żartuj, że ja cię mam tak tłuc. Jeszcze mnie zajebiesz szybciej niż ja to skończę. Mhm. Zajebista zabawa. Dobra, jaki jest plan? Planu brak. Dobra, to się da zrobić. To nawet nie będzie takie trudne. Dostrojenie magii. Jak podleci, to na pełnej kurwie w niego. Załóżmy, że mam pomysł na to i że to się uda. Proszę, zaparkuj, no.
Jeszcze raz! Jest! Tak jest! Ile dusz, ile dusz, ile dusz? 10 tysięcy. Przyzwoicie. Dobra, pomysł jest następujący. Idę do kowala. Kowal mówi mi tak: pokaż mi, co tam masz. A ja mu mówię, mam topór. On mówi, jaki topór? A ja mówię, wielki topór. No i on go ulepsza. Nie, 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 koledzy. Koledzy, koledzy, ależ koledzy. Po co te nerwy? Co mi robisz? Co mi robisz? Czemu mam taki okrąg? Aha, nie mogłem dodge'a zrobić. Czary to nie tutaj. To nie kurwa Harry Potter. Czemu kopiesz w te drzewo? W rankingu najmniej efektywnych pomysłów zajmujesz pierwsze miejsce. Może jeszcze ze dwa niech wstaną, co? 20 tysięcy dusz za otwarcie drzwi, za którymi chuj wie co jest. A kurwa, dobra, dawaj to. Proszę bardzo, jak wyjebałem 20 tysięcy dusz, nie wiadomo nawet na co. Otwórz. Mam nadzieję, że tego nie pożałuję. Co to jest? Mhm. Mhm. Kurwa, co ja robię? Czy ja nigdy w Lola nie grałem? Nie fokusuj tanka. Biegnij pomaga. Dokładnie, połam mu kręgosłup. Nie no, chłopaki, tak się nie dogadamy. Ciebie to tam wiesz. Zjadam na śniadanie, gościu. 2000 dusz za jednego? I ja tu nie przyszedłem? Nie! Frajer. Powiem tak. Jeśli ich jeszcze kilku pozabijam, no to wyjdę na plus. Ale mu grzybnie przebiłem. Mhm, a tu jest zejście w dół. Spróbujmy. Ja pierdolę, co to jest? Co on mi zrobił? Kurwa, jaka moc! Jaka siła!
Nie będzie. Dobra, no idziemy do tej fortecy. Co tu będę robił? Czy ja to zabiję? Mogę ci zeskoczyć na łeb? No, mogę się zabić wtedy. Jest! Spryt! Precyzja! Męstwo! Wszystko co najlepsze. Dobra, już we mnie coś napierdala. Dobra, moment, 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 bo ja nie byłem chyba gotowy na to. 500. No, taki odpowiednik grubasów. O kurna, a to co? Powodzenia, no dzięki. Tak szczerze to się sam dziwię, że się nie jebałem właśnie teraz. Uhuhu. Co to jest? Aha, to są te serpenty. Tyle, że ten ma pioruny. Okej, uznajmy to za prawidłowość. A jakby się tak zbufować? Teraz tak o, targetuję gościa. Jeb. Jeb. Tarczę musisz wziąć, typie. Tak, na niego wyjdę. Nawet nie drgnę. Jestem dla ciebie zbyt potężny. Wow, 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 wow. Tarcza OP. Duży odłamek tytanitu, zajebiście. Tymczasem ja kończę, dziękuję. No i co, trzymajcie się. Żegnam. Siemano, na razie, elo.